Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty ósmy, wiersz jedenasty. Pan nieustannie będzie Cię prowadził i nasyci Twoją duszę w czasie suszy i utuczy Twoje kości i będziesz jak nawodniony ogród i jak źródło wody, którego wody nie ustają. Psychosomatycznie, termin, który pokazuje nam połączenie duszy i ciała człowieka. Jak wiemy, człowiek został stworzony na obraz Boga i tak jak Bóg jest trójjedyny, jako Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, tak i człowiek jest trójjedyny. Ma ducha, duszę i ciało. Termin psychosomatyczny stąd właśnie się bierze, że połączenie duszy z ciałem jest tak mocne, zresztą cały człowiek jako trójjedyny, również duch jego, ale dusza to jest ta płaszczyzna naszych emocji, naszej woli i w naszej duszy możemy być zranieni, obciążeni, możemy być zmęczeni. Nasza dusza może być złamana, tak jak i ciało, kość może być złamana, tak i dusza może być złamana. Ten tekst Bożego Słowa, który dzisiaj czytamy, pokazuje nam właśnie tą zależność ciała od duszy, duszy od ciała. Jest tutaj mowa, że Pan będzie nas prowadzić również w czasie suszy, czyli gdy będziemy na pustyni. Jest to obraz trudności, wyrzeczeń, słabości i nawet takiego narażenia się na śmierć, pustynia. Czyli Pan będzie nas prowadził na pustkowiu, na pustyni, w czasie suszy, nasyci naszą duszę i również utuczy nasze kości. Jest tutaj obraz ciała, tego co fizyczne, materialne. A więc widzimy wyraźnie, że w tym tekście ujęty jest ten element naszej duszy i naszego ciała. I przede wszystkim wiemy, że to Pan o nas się troszczy, o naszą duszę i o nasze ciało. Ta zależność między ciałem a duszą jest tak wielka, że nawet gdy człowiek choruje na duszy, w swojej psychice, to objawia się też w jego ciele. Nie chcę tutaj wchodzić w tą medyczną stronę i nie jestem też fachowcem, ale myślę, że wiemy o tym, że wiele chorób wynikają z choroby duszy. Wiele chorób ciała mają swoją gdzieś Gdzieś ten początek właśnie w duszy człowieka. Złamana dusza, zraniona dusza, zmęczona dusza wyraża to, co czuje właśnie w ciele. I dlatego tutaj Bóg mówi: ja nasycę twoją duszę, ja uzdrowię twoje ciało, ja sprawię, że twoje kości, które są już takie bez życia, bez tłuszczu, Bóg mówi, utuczę twoje kości. Często człowiek, który jest załamany w swojej duszy, ani nawet nie chce jeść. Jest taki wygłodzony, jest taki osłabiony, a Pan mówi, że nasyci naszą duszę i utuczy nasze kości. Piękny obraz. Bóg, który nas stworzył, doskonale wie, co przeżywamy, co odczuwamy. I daje nam obietnicę Bóg przez to słowo, że będziemy jak nawodniony ogród, jak źródło wody, jak krynica, jak źródło, które nie wysycha. Czyli będziemy mieć zawsze zaopatrzenie, będziemy zawsze mogli przyjmować od Boga nowe siły. To odświeży nasze kości, czyli to, co jest związane z naszym ciałem. To napełni naszą duszę radością. Będziemy w naszym sercu, w naszej duszy jak kwitnący ogród. To Pan będzie czynić. Będziemy na pustkowiu niejednokrotnie, na pustyni, a jednak wewnątrz będziemy mogli odczuwać piękno, będziemy mogli odczuwać bezpieczeństwo, które Bóg nam daje przez swego Świętego Ducha. Takim przykładem jest prorok Eliasz, który do tego stopnia załamał się psychicznie. Miał wręcz myśli depresyjne, myślał o śmierci, nie chciał już żyć, modlił się nawet: Boże, zabierz moje życie. Poszedł na pustynię, właśnie na pustynię poszedł, na miejsce puste, tam gdzie susza. Poszedł, ale Bóg posłał swojego anioła. Jest tak napisane, że Bóg posłał swojego anioła. Czy była to niebiańska postać, czy jakiś człowiek jako angelos, jako posłany. Nie musimy tego dokładnie rozpatrywać, bo i też nie dojdziemy ostatecznie do jasnej odpowiedzi. W każdym razie był to angelos, był to posłany do Eliasza, aby dać mu jeść, aby go posilić, aby go wzmocnić, aby jeszcze wyznaczyć cel jego życia, aby, aby wyznaczyć sens jego życia, aby odbudować to, co w jego psychice zostało zniszczone, zburzone. Tam, gdzie przyszło załamanie duszy, tam Bóg posyła swojego anioła. Chciałem, żebyśmy byli takimi aniołami. Chciałem, żebyśmy potrafili ludziom pomóc, którzy są załamani, dla których wszystko się zawaliło, problemy za problemami, nie potrafią sobie pomóc, nie widzą już sensu życia.
Chcemy dla takich ludzi być jak ogrodnicy, przez których Bóg chce stworzyć piękny ogród w sercach, w duszy takich ludzi. Tam, gdzie jest ciemno, tam, gdzie jest głód, tam, gdzie jest takie wychudzenie, osłabienie organizmu, aby do takich ludzi mogła dotrzeć Boża miłość, nadzieja, pokój, radość i akceptacja. Abyśmy takim ludziom mogli pomóc. Jak to dobrze, że Bóg zainteresowany jest właśnie takimi ludźmi, kiedy sam mówi, że nieustannie będzie prowadzić nas, nasyci naszą duszę, utuczy nasze kości. Będziemy jak nawodniony ogród. To jest obietnica, która może być zrealizowana w życiu każdego człowieka, który pozwoli, by Boża miłość, Boże światło, nadzieja, radość, pokój weszły do jego serca. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że jako Stwórca nasz, dokładnie nasz, nas znasz i okazujesz nam swoją miłość, akceptację, wsparcie. Amen.